Cześć, z tej strony Martyn, a to jest 11. film z serii Szkolenie czołgisty. Zaczynamy. Analizujemy składy. Jak widać, obie drużyny są w miarę słabe, więc wszystko będzie mogło się tutaj zdarzyć. Zwracamy uwagę na dobrego artylerzystę w przeciwnej drużynie. Oczywiście pojadę w E0 na górkę i tam będę toczył walkę. Nasz LC wyspotował Churchilla na przejeździe, więc postanawiam strzelić. Skupiam spokojnie do końca. Teraz czekam jeszcze chwilę i strzelam jeszcze raz na ślepo. Może się nie cofnął. Jak widać, nasza drużyna rozjechała się w miarę standardowo. Tedeki kampią w lasku. Ktoś podjechał na środek, to bardzo ważne. Myśmy pojechali na górkę. Teraz zajeżdżam z lewej strony, tak żeby złapać depresję. Widzę, że świeci się Panzer 3, więc strzelam w niego. Chodzi o to, żeby przeciwników miał tylko z jednej strony, a nie z dwóch stron. Oczywiście cały czas pozostaję w ruchu, żeby nie dostać od arty. Teraz strzelam w gąskę VC, tak żeby nie uciekła za wzgórze. I spokojnie odsyłam ją do garażu.
I znowu, żeby nie mieć przeciwników z dwóch stron, olewam całkowicie Cromwella, który jest teraz wyłączony. Jednak z powodu braku bicia na fałkę strzelam w Cromwella, KW2 dokończył fałkę i ja mogę spokojnie się zająć Cromwellem. Widzicie, że ja tu nawet na ułamek sekundy nie zatrzymuję się, tak żeby artylerzysta miał utrudnione zadanie. Pojawia się Churchill z początku bitwy. Oczywiście celuję w wieżę, która jest bardzo, bardzo słaba. Strzał w AMX-a zdecydowanie niecelny. I coś mi świeci. Znowu pokazuje się Churchill. I zaczyna się. Pierwsze odbicie. Drugie odbicie. Trzecie odbicie. Istny festiwal RNG. A teraz czwarte. Teraz po prostu nie trafiłem. Żeby nie było nudno. Na moje szczęście Churchill też nie trafiał. Widzę, że wyświeciło się SU. Łapię depresję, skupiam na spokojnie.
Penetration. Enemy armor is hit.
I ruszam się przód tył, tak żeby utrudnić mu celowanie. Strzelam na ślepo i kończę SU. I to by było na tyle. Bitwa widać bardzo szybka, tak jak mówiłem, wszystko się mogło zdarzyć. Z racji tego, że ja i KW2 zagraliśmy naprawdę bardzo dobrze, bitwa była szybka i jak widać bezproblemowa. Zrobiłem w niej 2420 obrażeń i 1039 asysty. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!